Siemano wszystkim, z tej strony Sila, to oczywiście Polskie Erpegowanie T V i dzisiaj opowiem wam co nieco na temat Zombie Choppera. Zombie Chopper, czyli R P G, którego możecie znać, bo już robiliśmy jego unboxing, a w dniu dzisiejszym postanowiłem, że troszeczkę wam przybliżę tego więcej, nawet ubrałem specjalnie koszulkę polsko-R P G-ową. Tak właśnie, to logo, które powinniście polubić i kliknąć nam tutaj też, e, subskrypcję. No ale dobra, do rzeczy. Czemu dzisiaj będę opowiadał o Zombie Chopperze? Będę opowiadał dzisiaj o Zombie Chopperze ze względu na to, że sam bardzo, bardzo się wciągnąłem w tego R P G. Zrobiłem unboxing, przeczytałem go i w tej chwili uważam, że pomimo kilku wad, co jest normą, jest naprawdę kawałem dobrego, fajnego R P G, który w dodatku nie zajmuje wam wiele miejsca na półce, a to są zalety, które ja sobie dosyć wysoko cenię. I ze względu na to postanowiłem, że co nieco wam o nim więcej opowiem, zwłaszcza że w tej chwili już mogę go po prostu tutaj tak mieć obok siebie. Jeżeli będziecie chcieli, oczywiście także nastąpi odcinek z tworzeniem postaci, czyli oczywiście będzie tabula rasa, no ale jako że widzę, że wyświetleń tabula rasa nie ma zbyt wielu, to na razie tymczasowo zwiesiłem ten nowy sezon i zobaczymy, może jeszcze te odcinki oczywiście do tych pięciu sezonowych dociągnę, ale podejrzewam, że to będzie ostatni sezon, chyba że faktycznie wyświetlenia powiedzą co innego. Tymczasem do rzeczy. Zombie Chopper jest R P G-iem bardzo ciekawym pod tym względem, że dotyczy się tematyki dosyć klasycznej, obeznanej w kinie, czyli zombiaki, tak? Mamy bardzo sporo takich dzieł kultury jak Dzień Żywych Trupów, Noc Żywych Trupów, Świt Żywych Trupów, Shaun of the Dead, to chyba był właśnie Świt Żywych Trupów, tak czy inaczej, no jest tego dużo, tak? Jakieś tam oczywiście inne zombiakowe rzeczy jak World War Z, no dobra, ale czym się wyróżnia Zombie Chopper? A no Zombie Chopper wyróżnia się tym, że w nazwie jest, ale w nazwie jest też Chopper. Czyli będziemy jeździli sobie po pustkowiu w klimacie Mad Maxa na motorach i innych pojazdach napędzanych alkoholem. Bo tak, trzy słowa klucze, które pojawiają się być może nawet w hashtagach, to zombie, zombie, a nie, przepraszam, <clears throat> zombie, chopper oraz alkohol. Są trzy słowa, ponieważ apokalipsa ta napędzana jest alkoholem i wstrzymywana przez alkohol, ponieważ tylko i wyłącznie przez to, że byli główni bohaterowie spici, tylko dlatego nie zmienili się w zombie, czyli drugie słowo klucz. A do tego doliczymy to, że jeszcze jeżdżą na chopperach i w tej chwili mamy pijanych chopperzystów, chopperów, motocyklistów, którzy zapieprzają i walczą z zombie. I mamy trzy gangi podstawowe, oczywiście do tego dużo N P C-ów, które, którzy są po prostu dodatkowymi tam przedstawicielami innych gangów. No i możemy na podstawie sobie tego rozegrać bardzo ciekawe sesje.
Czym, e, czym się Zombie Chopper wyróżnia? Zombie Chopper wyróżnia się tym, że właśnie ten klimat chopperów. Mamy tutaj całą stronę o tym, co wyróżnia motocyklistów. Jak ich subkultura poniekąd działała. Mamy takie rzeczy jak na przykład to, gdzie jest logo klubu, gdzie jest po prostu skrót, co tam co, że na przykład M C, M C to jest skrót od Motorcycle Club i inne tego typu rzeczy. Według mnie klimat się dosyć mocno wylewa i to jest super sprawa. Podręcznik nie jest też drogi i wydaje mi się, że można sobie pozwolić na coś takiego, zwłaszcza że przypomina mi swoim po prostu formatem i tym wszystkim takie dosyć grube, grubą broszurkę, ale taką ekskluzywną broszurkę, nie wiem jak to nazwać, ale bardzo fajne to jest. Jest śliski. Ja osobiście wolę zwykły papier, ale ten śliski papier wydaje mi się, że może chyba trochę więcej wytrzymać, chociaż może ja się nie znam na tym aż tak bardzo. Co do samych rzutów, jest tu bardzo fajnie rozwiązane ze względu na to, że tak naprawdę możemy sobie zrobić kilka po prostu y, screenów, dosłownie przekleić sobie fragmenty tego podręcznika, jak mamy P D F-a oczywiście, y, i zrobić sobie z łatwością ekran mistrza gry, ponieważ wszystko mamy tutaj w tabelkach. Jak mamy jakąś ważniejszą rzecz, to mamy rameczkę i w ramce po prostu co plus co plus co równa się jaki rzut. I jest takich ramek kilka i, i są one naprawdę fantastycznym sposobem na to, żeby z łatwością wiedzieć, co kiedy rzucić. I nawet jak będziesz przeglądał lub przeglądała podręcznik w trakcie sesji, bo na przykład zapomnisz, jak się na coś rzucało, to to jest moment. Przekartkowujesz i widzisz, że tu jest ramka. Któraś z tych ramek na pewno pomoże. A też nie ma ich jakoś strasznie dużo. Do tego bardzo, bardzo ciekawie wygląda to, że mamy tutaj całą mechanikę jazdy samochodem, czy tam motorem, czy tam czymkolwiek i nawalania się podczas tej jazdy. Te, możemy kogoś wytrącić z ulicy, możemy kogoś wyprzedzać, tak dalej, tak dalej. Możemy wjechać w kogoś tirem. I to wszystko tutaj jest możliwe. I możemy nawet odgrywać rolę Tomasza Ch...
Z tego na wizji, z Tomasza Hajto, tak?
No już dobra.
Wyobraźni nie masz w ogóle.
Nic nie mówiłem. Przepraszam.
Ogarnij się.
To na czym to ja skończyłem? Aha. No i możemy po prostu robić dużo fajnych rzeczy, jadąc autem na pasach. A do tego dochodzi jeszcze oczywiście walka za pomocą broni palnej i broni białej. I mamy cały arsenał już na starcie do wyboru, co chcemy mieć i na dobrą sprawę możemy nawet startować z bazuką, bo na to pozwala nam mechanika. A i jeżeli byście chcieli zagrać zombiakami, także macie taką możliwość. Uważam, że to jest już coś naprawdę fantastycznego, że R P G mo-, pozwala nam grać i zombiakami, i motocyklistami, i w ogóle nawalać się, strzelać, wyprzedzać tirami, spychać z drogi. To jest coś ala właśnie ten Mad Max, z tym, że mamy tutaj tą właśnie dużą ilość zombiaków. Osobiście uważam, że brakowało nam dobrego postapo w Polsce, po polsku, i Zombie Chopper odpowiada na to. I Zombie Chopper mówi: hej, ja ci na to pozwolę.
Uważam, że to dosyć spory argument za tym, żeby się nim zainteresować, zwłaszcza jeżeli lubicie tego typu klimaty. Jeżeli chodzi o ilustracje, to mogą nie każdemu podejść, ale tak jak mówiłem już w unboxingu, pomimo że nie są w moim typie, mi się podoba. Moim zdaniem jest to bardzo, bardzo fajnie zrobione pod tym względem. I nawet właśnie te ramki, które na początku nie do końca mi siadały, w tej chwili uważam za coś udanego po prostu. Pozwalają one nam na łatwe spojrzenie na to, co się liczy, gdzie i kiedy. Zaś co do tworzenia postaci, to tak jak mówię, jeżeli będą takie komentarze i prośby i pomysły, to jak najbardziej mogę zrobić o tym odcinek. No ogólnie, ale to jest kilka punktów, mamy tutaj osiem punktów dokładnie, czyli w sumie niewiele więcej niż na przykład w Księdze Stali, który, z której odcinek już stworzenia postaci zrobiłem. Swoją drogą zapraszam do obczajenia. Czy warto więc zagrać w Zombie Choppera? Tak jak się już pewno powtarzam w tym odcinku, moim zdaniem warto dać mu szansę. Jest ciekawą opcją, zwłaszcza dla kogoś, kto szuka czegoś lekkiego, z jajem, do popijawy ze znajomym, a zapewniam was, że jak się całe szaleństwo z wirusem w prawdziwym świecie skończy, fajnie będzie po prostu napić się z kumplami lub z kumpelami, zagrać sobie w Zombie Chopper, porozmawiać kilka zombie i cieszyć się tym, że w końcu możemy się znowu spotkać. I tego sobie i wam życzę. Trzymajcie się serdecznie, to byłem ja, Sil, a to oczywiście Polskie Erpegowanie T V. Siemano.